Jest z nami pan zastępca mera z Wozniesieńska, który odwiedza Polskę, ale przy okazji też Radomsko. Między innymi dzisiaj był na zakładzie unieszkodliwienia odpadów, gdzie oglądał nowe rozwiązania w zakresie zagospodarowania odpadów, aby też te rzeczy, które są u nas, które są wprowadzane właśnie w Unii Europejskiej, stosować na Ukrainie. A jakby pani mogła przetłumaczyć, pan Parowicz? Tak, rozumiem? Okej.
Tak.
I bardzo się cieszymy, że możemy <clears throat> gościć właśnie władze Wozniesieńska, z tego względu, że my jako miasto Radomsko jesteśmy żywo zainteresowani tym, co dzieje się u naszych braci w Wozniesieńsku, mieście partnerskim. Chcielibyśmy, znaczy zawsze wspieramy. Mamy tutaj wiele osób, które z Ukrainy również w Radomsku są i w związku z tym ta pomoc, którą kierujemy, chcemy też poznać potrzeby, co jest ewentualnie potrzebne dla mieszkańców Wozniesieńska. Na pewno taką pomoc będziemy jeszcze organizować, także no teraz kilka słów jakby pan zastępca mera przekazał. Także.
Доброго дня.
Dzień dobry.
В першу чергу хотів би подякувати місту побратиму, міському голові за те, що в такий нелегкий час знайшли час нас зустріти і поділитися успішним опитом в сортуванні та переробці сміття.
Bardzo dziękuję prezydentu miasta Radomsko i wszystkim mieszkańcom za to, że w taki nielekki czas znaleźli możliwość podzielić się doświadczeniem segregowania odpadów komunalnych.
Я зі свого боку був вражений тим, що побачив. Екологія – це важливе питання, над яким ми маємо працювати. У нас є над чим працювати, тому дякую вам за те, що змогли, як то кажуть, поділитися таким класним опитом. І в першу чергу місто Радомськ завжди допомагало нашому місту Вознесенськ, і місто Радомськ – це є нашим містом-побратимом. Тому, пане президенте, дякую вам. Це дуже приємно.
Jestem pod dużym wrażeniem z tego, co zobaczyłem w zakładzie unieszkodliwiania odpadów komunalnych. Bardzo dziękuję miastu Radomsku, naszemu miastu partnerskiemu, za to, że mam taką możliwość to wszystko zobaczyć, jak to działa, bo dla nas jest bardzo ważna też ekologia i chcemy wprowadzić to u siebie w naszym mieście Wozniesieńsku.
На даний час Україна перебуває, як то кажуть, не в легкий час, у нас війна, але тим паче ми хочемо думати далі про розвиток і, як то кажуть, про екологію і наш розвиток.
Chociaż teraz trwa wojna na Ukrainie, ale myślimy o przyszłości, myślimy też o ekologii i chcemy wprowadzać zmiany w naszym mieście.